Cześć kochani, zaczynamy obchód po Pixelu. Siema. Jest ze mną Raf, sto sześćdziesiąt cztery Power.
Dzień doberek.
<laughs> Dobra, i obchodzimy może w tę stronę. Zobaczmy, co tu się dzieje.
Tutaj moje skromne stanowisko z emulacją Commodorka na terminalu. Niebawem będziecie mogli zobaczyć, o co chodzi z tym terminalem na retrogralni.
Także śledźcie, subskrybujcie Retrogralnię. Pozdrawiamy Borga. A my spacerujemy. Jest taki miszmasz trochę, trochę jest firm, widzę, deweloperów.
Dzisiaj w ogóle jest już taki troszeczkę koniec. Wczoraj było naprawdę tutaj bardzo dużo wystawców, znacznie więcej stołów było obstawionych. No i się tutaj przejść nie dało, proszę, proszę widzów.
Czyli było ciasno. Mamy trochę retro, mamy trochę nowości.
Tutaj towarzystwo z joystickiem Unithor, ale też już się zawijają.
Tak, macie nowy produkt. On będzie dostępny normalnie w sprzedaży, tak? Yy, czy to będzie Kickstarter?
Znaczy najpierw Kickstarter. Kickstarter, a potem zobaczymy, jak wyjdzie.
Można? <laughs>
To są prototypy po kolei różne.
Powiem wam, że fajnie, fajnie, fajnie w dłoni leży. Ciężkawy. A, jednak ma przyssawki. <laughs>
Ma przystawki, jest redesign nastąpił podstawy. Teraz wygląda to w ten sposób.
Okej, mogę?
Tak, proszę. To są przystawki. I przystawki są wykręcalne.
Okej. A, wymienialne.
I gumki albo przystawki. Do wyboru.
Okej.
To jest ciężki, więc
To jest feedback w sumie na odzew z rynku, nie? Bo ludzie zgłaszali właśnie, że, że przyssawki, tak.
Tak, tak, prosili. Na, na tym, na, na takich powierzchniach przystawki nie trzymają zresztą.
No już quickshoty nie trzymały, no umówmy się, nie?
No ale ludzie lubią, lubią mieć tą szybę, tak?
<laughs> Jak na szkle trzymałeś. Tak. A, to jest ta wersja premium podświetlana, tak?
E, tak, to będzie, to znaczy wersja premium, każdy sobie będzie mógł złożyć joystick według własnych e, upodobań.
Okej.
No Jarek już pokazywał mi w środku, jakie tam są te mikrostyki, więc też widziałem, że o ile dźwigienka to jest wasza sprawa, żeby dźwigienka była odpowiednia, no to będzie można różne te
No.
Zwróćcie uwagę, że jest też dla leworęcznych.
mikrostyki zakładać o różnej sile nacisku i sobie regulować też pracę tego joysticka w ten
Nie ma problemu.
E, wiesz co, jest długość dźwigni, no nie?
sposób.
Przy fajerze i mamy dźwignię krótką i długą i przełożenie możesz sobie wyregulować, podmieniając dźwignię.
A, czyli całą dźwignię będzie można wymienić też, oprócz tego, że macie mikrostyki, które mają technicznie różną siłę.
Całą dźwignię możesz podmienić. I mikro, masz mikrostyki, masz dźwignię i masz jeszcze grubość tulei, która w tę dźwignię uderza, czyli jak gdyby prędkość możesz sobie wyregulować, skustomizować.
Spoko.
No bo to jest...
I mamy od, od takich najzwyklejszych styków do styków po kilkadziesiąt złotych nawet za sztukę, które po trzydzieści milionów wytrzymują.
Na... Na filmie to ciężko pokazać, ale faktycznie każda sztuka ma inne skoki, inny feeling.
No, no i fajnie, bo jest, mówię, on jest zaprojektowany także i dla prawo, i dla leworęcznych, nie? Ja akurat klasycznie, ale...
A wiesz co, i w tych ostatnich
Lecimy dalej, bo to nie jest film sponsorowany.
Tak jest. <laughs>
W ostatniej wersji to tak będzie wyglądała, mniej więcej, to jest też prototyp. Będą dodatkowe przyciski dla prawo i leworęcznych, czyli tutaj kciukiem obsługujesz albo tu, a trzymając w ręce masz pod kciukiem,
Mhm. Jasne.
a tutaj ci się ręka wpisuje w ten kształt.
Okej.
I teraz e, wszystkie batony w podstawie i ten baton będą remapowalne. Jeśli chcesz autofire tutaj, będziesz miał tutaj. Jeśli chcesz tutaj, będziesz miał tutaj. Dowolnie będzie można.
Okej, czyli nie Fire jeden, Fire dwa, tylko Fire taki jak, jak ci pasuje, tak?
Taki jak ci pasuje, autofire, rapid fire, e, regulowana prędkość autofire'a.
I te przyciski z dołu będą niezależnie od tych, czy to będą z, zdompowane?
E, tak, tak, to będą niezależnie. Jedyny przycisk na stałe będzie ten.
Okej. Mhm. Jako główny.
E, je, jest to zrobione po to, to i kierunki, że elektronika tylko ich nasłuchuje, ale masz po prostu z ominięciem elektroniki, żeby był zero lag do D P dziewięć.
Mhm. Rozumiem, jeżeli nie jest zasilany na przykład, tak?
Tak, albo jeśli nie jest zasilany, to wtedy działa tylko ten fire i kierunki.
Okej, jeżeli... No, zasilany? Jasne. Okej. Okej. Dzięki za info. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Tu jakieś emulatory z arcade'ami. Można sobie kupić nawet.
O, nawet taki ma, ma, maciupki.
Kurde, nawet pomysł na biznes. Warto, tak zwany. Lustro. Tutaj to nawet nie podchodziłem do tego stoiska wcześniej, powiem ci, ale to chyba tak było poza moim zainteresowaniem, powiem ci.
Są miśki, miśki są. O, jest Rick. <laughs> Są Soniki.
Wczoraj tutaj była wróżka.
Mhm. O, mamy Tytusa z Pixel Retro Shopu.
Tytus. Jakie są jedne towarzystwo tam od tych wydawnictw amigowych po angielsku.
Wow! Kaczogród. Ale są ten, rocznikami. Tytus, Romek i Atomek.
Kaczogród, prawie jak u nas.
Tak jest. <laughs> Dokładnie. Jest też coś z nowych. Dobra. O, tutaj macie, zobaczcie, kangurek K O.
Ten monitor robi robotę, jeśli chodzi o zwracanie uwagi.
Aha. Ciekawe, to z oryginalnej kolekcji ramka. <laughs> Jak widzicie, część stanowisk już, bo to niedziela, więc <clears throat> niektórzy się zwijają. Ale to miłe, że jest jeszcze troszeczkę z retro stanowiskami, że coś można zakupić na miejscu. No i, no i mamy ogromne stanowisko Bogdana.
Warszawskie Muzeum Telewizorów i Gier, czyli odczep od D K I G.
Tak jest.
Mają też tutaj moje cuda, bo się mieli prawdopodobnie łączyć po modemie Wi-Fi i terminalach, ale coś tak wygląda, jakby zrezygnowali z tego pomysłu.
Coś, coś, coś nie poszło. <laughs> A ja mogę was rzucić na YouTube'a później? <laughs> Okej. Coś dla mnie?
Dla ciebie jedna karta. Tu dla ciebie druga karta.
O kurcze.
Dla ciebie trzecia karta.
<laughs>
Tu jeszcze jakieś coś. Jeszcze nie wszystko. Tu jeszcze takie fajne coś. Daj mi chwilkę, to jeszcze szukam jednego.
Spoko.
O. I jeszcze gramy. Patrz. Makao
O, Erika. <laughs>
i Bo.
No, Super Frog.
Dobra, masz jeszcze w dodatku.
<laughs> Dobra, dzięki bardzo.
To dla ciebie.
Zwijam i kręcimy twoje stanowisko. Idę, kręcimy twoje stanowisko. Dobra. Cia, dzięki bardzo. Idziemy rap.
Tak jest. Pinballe jak pinballe.
Mamy tutaj fajny, fajną tematyczną e, prezentację, to znaczy konsolę z myszakami, czyli z nietypowym kontrolerem jak na konsolę, ale jak widać w niektórych grach.
Tak, mysze też były na konsolach, choć nie ma za dużo gier pod to, ale te piękne, te piękne Trinitrony też robią robotę.
Ja mam do S N E S-a i powiem szczerze,
Tu jakiś taki to chyba też, no jak Sony to się właśnie, nie ma na nim napisu Trinitron, ale to chyba też Trinitron, co?
Soniaka. Aha. I też myszak do, do, do Saturna. Powiem szczerze, że do Dreamcasta widziałem, ale Dreamcast to full opcja z klawiaturą.
No, tylko Dream, do Dreamcasta ma.
Dobra, zobaczmy, co tu z komputerków.
Proszę, Outron.
Lotus na P C-cie.
Nie, to jest Outron.
A, faktycznie.
Ale i tak straszna, straszna bieda w porównaniu z tym, co było na automacie.
To będę musiał wyciąć. <laughs> Tak.
Ale i tak lepiej niż na Commodorku w ostateczności.
Jasne, migam, ale...
Tu jakaś niby gra osiemdziesiąt szósta z Prince of Persia.
Sun dwa osiem sześć.
Ciach. O, Blues Brothers. Fenomenalny tytuł. Ale kolorki to nie to co. Aha.
Atrapa.
Za zabezpieczona jest. <laughs> Mamy.
Zajebista klawiatura. Ale nie będziemy mordować nazistów, bo to przecież nie Niemcy.
Tak, to jest nie.
Spektrum z jakimś magicznym interfejsem. Ach, ja się nie znam za bardzo na Spektrumach.
To, e, to jest, wiesz co, to epoka jest jakaś, ten interfejs. Z X Interface dwa.
No to jest Z X Interface dwa oryginalny Sinclaira.
Tak.
Chyba to widzę pierwszy raz na żywo.
Mhm. No i jest P Z X Duino. Też lutowałem. Okej, jest jakiś kartridż.
Tu jakiś ciekawy kart.
Nie wiem, czy to Krzysio kart jest? Co to jest? Nie, no to jest...
Nie no, Krzysio kart, chyba że któraś kolejna iteracja.
Ewentualnie, znaczy, no, no bo ja, ja mam jeszcze lutowany tak. Ewentualnie to jest ten kartridż tam e, Forever Card osiemset pięćdziesiąt dwa in jeden. Okej, tu mamy SNESika. Tutaj dla najbardziej srogich użytkowników assembler odpalony. <laughs>
H T O P też używa, to chyba dobre.
O proszę, znaczy chyba, chyba, chyba nie powodują jakiś tu. <laughs>
Tu się też możemy pochwalić, to jest kartridż, który specjalnie robiłem dla Warszawskiego Muzeum. I on tam w zarządzie tego modemem Wi-Fi powinien być spięty.
Możemy, możemy po podejść do...
Tutaj widzimy modem na mostku R S dwa trzy dwa do Wi-Fi i tamten kartridż zawiera oprogramowanie terminalowe, które bezpośrednio z tym współpracuje. Ja podejrzewam, że oni chcieli dwa komputery tutaj ze sobą połączyć. No ale pewnie nie było nikogo chętnego, żeby to zostawić.
Ale... No tak, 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 no bo to już też jakaś... <clears throat> Bo to nie są urządzenia takie, że wpinasz i od razu się łączy, tylko jednak wymaga trochę tej wiedzy, nie?
Trzeba troszkę wiedzieć jednak, co się robi.
Michałowice jakieś tam.
Kolega z Michałowic jeździł. No i chyba przeszliśmy wszystko.
I tyle. Przejdziemy się jeszcze później na panele, to będzie drugi filmik, nie wiem, skleimy, połączymy. Także do zobaczyska.
Że wydaje mi się, że pewne rzeczy były wcześniej, dlatego weryfikowałem je w, w różnych źródłach. Głowy nie jestem sobie w stanie uciąć, że to na pewno był ten rok, ale tak podają źródła, nie że tylko Wikipedia. Oczywiście, jak wiemy, niektóre te źródła nie są do końca, nie, nie są do końca poprawne.
Co się dzieje? Nasze aplikacje stają się coraz wolniejsze. Nasze strony są coraz większe i coraz wolniej się ładują. I wygląda na to, że nikt, nikomu nie zależy na starym sprzęcie. I uwaga, stary sprzęt to trzy, cztery, pięć lat. Zastanówcie się, jak często zmieniacie telefony, bo są coraz wolniejsze, bo aplikacje nie są wspierane, jak często zmieniacie komputery, bo nie wiem, brakuje wam pamięci albo czegoś, bo na, nagle wszystkie programy potrzebują jej dużo. No to trzy cztery lata to jest starość w świecie komputerów. No. Hmm. To przypomina mi o tym,